Witajcie, moi drodzy. Ściółki w ogrodnictwie stosujemy nie od dziś i są wprost niezastąpione we wszystkich uprawach, zarówno warzywniczych, sadowniczych, jak i przy roślinach ozdobnych. Te wszystkie ściółki mają bardzo dużo zalet. Między innymi przede wszystkim ograniczają zachwaszczenie. Owszem, na ściółce mogą się wysiać chwasty, jednak ich usunięcie jest nieproporcjonalnie wygodniejsze, niż gdyby zamieściły się w ziemi. Dodatkowo ściółki ograniczają parowanie, czyli utrzymują wilgotność podłoża. Jednocześnie ta temperatura tego podłoża będzie tutaj raczej stała oraz chronią zimą chociażby korzenie roślin przed przemarzaniem. Kolejnym niewątpliwym atutem ściółek jest to, że wnoszą do podłoża dodatkową porcję materii organicznej, co z kolei jest bardzo dobre dla życia mikroorganizmów pożytecznych, które pomagają naszym roślinom. Alternatywą dla stosowania kory sosnowej mogą być różnobarwne zrębki drzew liściastych, ale też możemy zastosować różnokolorowe żwiry. Jednak tutaj musimy jednak zrobić to z rozwagą, ponieważ zbyt gruba warstwa żwiru za bardzo ubije podłoże, przez co korzenie też nie będą miały zbyt dobrych warunków do rozwoju. Przy szeroko rozumianych uprawach warzywniczych i sadowniczych możemy stosować również inne ściółki, takie jak na przykład trzcina, która jest pocięta, miskant, oczywiście trociny też z drzew liściastych, aby nie zakwasić podłoża, słoma chociażby, ale też i wysuszona trawa. Ściółka nie musi być martwą materią organiczną, ponieważ w warzywnictwie, sadownictwie i rolnictwie stosujemy też żywe ściółki, czyli wysiewamy na przykład koniczynę czerwoną, białą, ale też i na przykład aksamitkę rozpierzchłą, która swobodnie też jest bardzo dobrą ściółką. W sadach pod rzędami jabłoni wysiewa się trawę, a mianowicie jej specjalny gatunek, czyli kostrzewę owczą, która daje bardzo dobre rezultaty w uzyskiwanych plonach. Jednak oprócz tych wszystkich ściółek, o których tutaj opowiedziałem, występują też ściółki syntetyczne, agrotkanina, ale też wszelkiej maści folie. Mogą być to folie polipropylenowe, czyli czarne, przeźroczyste, ale też folie biodegradowalne. A na koniec, a propos ściółek, podpowiem Wam, co zrobić ze skoszoną trawą, jeżeli już mamy pełny kompostownik. A mianowicie, jeżeli pod płotem rośnie nam niepożądana trawa, to po prostu cienką warstwą skoszonej właśnie trawy przysypujemy ją, przez co ograniczymy jej rozwój.